Cztery miesiące od ostatniego materiału wideo. Co zrobić? Dzień dobry, e, witajcie, ja jestem Bartek, a to jest kanał Rowerowe Wyprawy. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, czy telefon, czy zewnętrzny G P S jako urządzenie nawigacyjne podczas naszych wycieczek. Zapraszam. Moi drodzy, telefon czy zewnętrzny G P S? To pytanie pojawia się bardzo często, chyba tylko w mojej głowie, no ale niech będzie. Eee, zbierałem się do tego materiału dość długo, z różnych względów jakby <laughs> nie udawało mi się go nagrać, ale dzisiaj myślę, że w końcu ten temat dopniemy i pokażę Wam, jakie są różnice między telefonem a zewnętrznym G P S-em, w jakich przypadkach warto używać jednego bądź drugiego. Na początek kilka plusów, jeżeli chodzi o sam telefon. Jeżeli chodzi o sam telefon, no to oczywiście największym plusem będzie to, że mamy tutaj duży ekran, który łatwo się nawiguje, łatwo się przybliża, jest obsługiwany palcami, nie potrzeba żadnych zewnętrznych guzików. Jest to też urządzenie, które po prostu mamy ze sobą zawsze, więc nie musimy kupować kolejnego klocka, no bo porównajcie sobie jakby grubość, wielkość, no to są urządzenia, które nie są ani zbyt ładne, ani zbyt foremne. Telefon jednak jest dużo, że tak powiem, przyjemniejszy w obcowaniu. No i telefon zawsze mamy przy sobie, tak? Nie musimy kupować zewnętrznego urządzenia, ale na tych dwóch rzeczach, czyli wielkość ekranu i to, że mamy je zawsze przy sobie, moim zdaniem, w moim przypadku pracy jako przewodnika, czy jakby pracującego jako przewodnika, na tym wszystkie profity telefonu jako nawigacji się kończą, ponieważ to, co jest największą zaletą, czyli duży ekran, jest dla mnie jednocześnie największą wadą, ponieważ bardzo szybko drenuje to baterię w naszym telefonie. Jeżeli chciałbym używać takiego telefonu jako urządzenia do nawigacji, no to po jednym dniu miałbym kompletnie wydrenowaną baterię, a tego jakby chciałbym, e, chciałbym uniknąć, ponieważ dla mnie telefon służy przede wszystkim do wzywania pomocy, jeżeli coś się stanie z którymś z uczestników, bądź wzywania jakiegoś serwisu albo do kontaktu pomiędzy przewodnikami, bądź kontaktu z, ze zgubionym na przykład e, jakimś uczestnikiem. Więc ja telefon muszę mieć zawsze w pełni naładowany każdego dnia na sto procent, żebym miał ten komfort, że cokolwiek się nie stanie, to ja po prostu będę w stanie z tego telefonu skorzystać. I owszem, możemy powiedzieć, że no przecież można używać zewnętrznej baterii, podpiąć sobie i mieć problem z głowy. Można, natomiast ja osobiście tego nie robię, z tego względu, że nie chcę sobie, że tak powiem, dodawać spageterii kablowej na, na moim rowerze. Poza tym trochę bym się obawiał, że w momencie, kiedy bym jeździł po jakichś nierównościach, mógłbym mieć, mając wpięty telefon, na przykład uszkodzić sobie gniazdo wejściowe, tak? Czy to w powerbanku, czy to w telefonie i wtedy jestem w czarnej D. A tak, jak gdyby nie mam tego, nie ma tego problemu, nie ma tego tematu, nie używam, koniec, kropka. Kolejny minus, jaki jest, no to oczywiście jest wodoodporność takiego urządzenia. Tutaj w zależności od tego, jakiego producenta mamy smartfon, to on będzie bardziej bądź mniej odporny. Niemniej jednak, no, w przypadku stricte mojej pracy, czyli jazdy czasami z sakwami w deszczu, w ulewie, w różnych warunkach, gdzie nie możemy sobie tego przeczekać, no to taka wodoodporność urządzenia jest też dość kluczową kwestią. No i kolejna rzecz, bardzo ważna również, czyli siła sygnału G P S. Siła sygnału G P S, tu właśnie sobie pozwolicie, że włączę sobie w międzyczasie i postawię sobie je przy oknie, co by mi się odnalazły, bo musiałem je wyłączyć na chwilkę. Mam uno momento, dobra. E, siła sygnału G P S. E, nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale telefony do tego, żeby dokładnie lokalizowały swoją pozycję, używają nie tylko odbiornika G P S wbudowanego w telefon, ale również korzystają z sieci komórkowej, czyli z nadajników sieci komórkowej. I w momencie, kiedy jesteście w zurbanizowanym terenie, w miejscu, gdzie są maszty telefonii komórkowej, no to spoko, jakby jesteście cały czas w zasięgu i ten sygnał nie będzie Wam się tracił, ale uwierzcie mi, są takie miejsca i to wcale nie trzeba daleko od miasta wyjechać, gdzie ten sygnał G P S będzie po prostu mniejszy. I nieraz zdarzyło mi się, że ktoś, kto jechał ze mną na wycieczkę jako drugi pilot, nie posiadając takiego G P S-a zewnętrznego, po prostu w lesie gubił się zasięg i nie wiedział, gdzie jechać, więc jakby siła sygnału G P S również w telefonie w porównaniu z zewnętrznym G P S-em będzie tym minusem, ponieważ będzie ona tutaj dużo słabsza i to wiem jak gdyby z własnego doświadczenia, że tak, ten G P S jest dużo słabszy niż G P S w Garminie. No i na tym w zasadzie mógłbym skończyć, e, minusy, e, i przejść powoli do omawiania, do omawiania, e, Garminów. E, no bo w zasadzie jakby no dla mnie to urządzenie, telefon służy do dzwonienia podczas jazdy, nie używam go jako nawigacji, więc w zasadzie nie mam z nim więcej doświadczeń. No plusem może być, plusem o, plusem może być to, że jest bardzo duża, nie wiem czy o tym mówiłem wcześniej, jest bardzo duża ilość map, które możemy sobie, czy aplikacji, które możemy sobie wgrywać, co nie? No to jest jako, jako duży plus. No i teraz przejdźmy do clou programu, czyli do zewnętrznych G P S-ów. Ja obecnie posiadam Dwa. Czyli mam Garmina eTrex dwadzieścia X, ten kupiłem chyba z pięć czy sześć lat temu. No i ten, który ma tam rok z hakiem, czy półtorej roku, e, Garmin G P S Map sześćdziesiąt pięć S. Jak widać, urządzenia różnią się od siebie wielkością. E, ten jest zdecydowanie większy, jest też trochę cięższy, ma dużo mocniejszą antenę. O tym, dlaczego tu taka antenka wystaje i co to nam daje, za chwilkę Wam powiem. Natomiast na ten moment skupię się na tym, e, na tym maluszku, ponieważ to jest e, taka podstawowa seria e, G P S-ów turystycznych od Garmina, seria eTrex. Mamy eTrexa dziesięć X, dwadzieścia X, trzydzieści X, potem mamy serię Touch z dotykowymi ekranami. To jest taki złoty środek, dwadzieścia X, czyli takie urządzenie, które już ma kolorowy ekran, wytrzymuje bardzo dużo na baterii, e, nie ma wszystkich bajerów, które można do takich eTrexów włożyć, ale uwierzcie mi, że z tym urządzeniem przejechałem naprawdę wiele tysięcy kilometrów, bo przejechałem koło dwudziestu tysięcy kilometrów na nim. Co jest w nim ciekawe? Przede wszystkim to, że ekran jest niedotykowy, w związku z czym jadąc na przykład w rękawiczkach, no nie musimy tych rękawiczek ściągać, bo i tak jakby ekranu nie możemy dotykać. Tutaj wszystko, co robimy, robimy za pomocą takiego joysticka, który jest po prostu przesuwny. On tutaj sobie tak wystaje. Oraz guzików, które są na bocznej stronie obudowy. No i te guziczki tutaj, jak sobie powciskamy, to nas kierują tam do odpowiednich, do odpowiednich miejsc. Jeżeli chodzi o funkcje, które takie urządzenie posiada, to oczywiście poza mapą, gdzie pokazuje nam nasz punkt na mapie, czyli stosujemy to jako taką typowo cyfrową mapę, no to mamy tutaj takie rzeczy jak kompas, mamy coś takiego jak komputer podróży, e, mamy geocaching, e, mamy możliwość planowania trasy z uwzględnieniem jakichś naszych preferencji, e, mamy menadżera śladów, dzięki któremu możemy na to urządzenie wgrywać gotowe ślady G P X. Ja tak właśnie robię. Nie wiem, czy tu będę miał jakieś. No, tu mamy na przykład jakiś, jakiś Bornholm. Tutaj mamy, co tu mamy? Jakąś Estonię. Eee, tutaj mamy jakieś jeszcze inne. Refugee Elena, a to chyba jest, to chyba jest Mont Blanc. Nieistotne. W każdym razie możemy sobie tutaj wgrywać e, ślady. No i potem po tych śladach sobie jechać. To wygląda tak, że w miejscu po prostu naszego śladu mamy taką fioletową kreskę zaznaczoną. Bardzo fajna rzecz, bardzo, bardzo wyraźna, bardzo przydatna. Mamy oczywiście kalendarz, mamy wschody, zachody słońca, mamy czasy, kiedy najlepiej polować na ryby, łowić ryby, mamy kalkulator, mamy budzik, mamy stoper, mamy człowiek za burtą, czyli taką funkcję, w której po wciśnięciu tego guzika G P S zapamiętuje bardzo dokładnie nasze położenie. No ale oczywiście punkty alarmowe i satelity. Jak sobie przejdziemy do satelit, to jak widzicie, G P S plus GLONASS, dokładność no w tym przypadku trzynastu metrów, ale jak widać tych satelitów nasz mały Garmin znalazł sobie całkiem sporo. I w momencie, kiedy bym wyszedł na zewnątrz, ta dokładność zwiększyłaby się do około trzech, dwóch, trzech metrów i na tym poziomie by została choćby nie wiem co. Tak naprawdę nie wiem, jakie warunki musiałyby być, żeby to urządzenie po prostu, e, straciło swój sygnał w momencie, kiedy już go złapie, jesteśmy na zewnątrz. Więc jakby, mm, plusy tego urządzenia są następujące. Po pierwsze, mała, kompaktowa wielkość, można to łatwo schować gdzieś w kieszeni, jeżeli się gdzieś przemieszczamy. Po drugie, wodoodporność. Wszystkie urządzenia z serii Garmina, e, mają przynajmniej I P X siedem, więc jest to taka forma wodoodporności, która zapewnia nam komfort podczas deszczu, ulewy nawet. Oczywiście na chwilowe zanurzenie ten, e, ten, e, to urządzenie też wytrzyma, no ale jeżeli utopimy je na dłużej, no to pewnie gdzieś tam ta woda się dostanie. Wszystkie połączenia są szczelnie, szczelnie, o Jezus, zabezpieczone takimi gumowymi uszczelkami, które po dociśnięciu naprawdę tutaj zapewniają fajny, fajny poziom bezpieczeństwa. Całe urządzenie jest gumowane po bokach, więc w razie gdyby nam gdzieś spadło, no ten poleciał mi już nieraz po prostu na ziemię. Ten tak samo, tutaj widać, że mi się na przykład plastik obił, ale sama gumowa obudowa no, jest praktycznie nietknięta, mimo że to urządzenie też ma już sporo tysięcy kilometrów przejechane. Eee, no i to co najważniejsze, czas trwania, czas pracy na baterii. Tutaj na włączonym ekranie w pełnym słońcu mm, eTrex dwadzieścia wytrzymuje dwadzieścia pięć godzin na baterii, a eTrex, Boże, a G P S Map sześćdziesiąt pięć S wytrzymuje tych godzin szesnaście. Tutaj mamy już moduł Bluetooth, mamy już dużo więcej rzeczy, mamy większy ekran, mamy szybszy komputer, przetwornik, ta nawigacja jest dużo szybsza w działaniu i responsywna niż ta, więc siłą rzeczy to zużycie baterii tutaj jest większe, więc tu mamy szesnaście godzin, a tutaj mamy dwadzieścia pięć. No i teraz, co to są za magiczne baterie, które <laughs> wytrzymują tak długo? No słuchajcie, zaskoczę Was pewnie bardzo. Uwaga, mamy tutaj zwykłe dwa paluszki. Eee, tak samo w tym przypadku, jak i w przypadku G P S Map sześćdziesiąt pięć. To akurat mam zaznaczone taśmą izolacyjną, mam dwa takie komplety, żebym wiedział, który jest który. Mamy po prostu dwa zwykłe paluszki. Pod, pod nimi znajduje się jeszcze dodatkowe gniazdo na kartę microSD, ponieważ na to urządzenie możemy sobie wgrywać dowolne mapy, mm, które uda nam się znaleźć w internecie. Ja osobiście używam map OpenFeatsMap, to jest taka turystyczna odmiana OpenStreetMap. Uważam, że są to jedne z najlepszych map, jakie, jakie widziałem. No tutaj jak sobie przyjrzymy, To na przykład ta linia e, czerwono-niebieska to jest zaznaczony szlak rowerowy. I tak wszystkie szlaki rowerowe są pozaznaczane. Jak sobie gdzieś tam oddalimy, przejedziemy gdzieś tam kawałek dalej, to widzimy, że mamy tutaj takie ścieżki, które są po prostu kolorowe. Potem łatwo rozpoznać z daleka, że jest to ścieżka rowerowa, ale oczywiście to nie jest jedyna zaleta, bo tutaj mamy tak samo szlaki piesze, konne, leśne ścieżki, leśne dukty. No praktycznie każdy rodzaj nawierzchni tutaj jesteśmy, czy każdy rodzaj drogi jesteśmy w stanie zobaczyć, łącznie z tym, że wszelkie punkty widokowe, wszelkie punkty, gdzie są jakieś tarasy z fajnym miejscem, gdzie są jakieś, tak jak na przykład w Dolinie Baryczy są te takie wieże obserwacyjne, wszystko to mamy tutaj widoczne i po najechaniu na, na nie myszką wyświetla nam się, co to dokładnie jest i możemy, możemy po prostu się zlokalizować, gdzie, no, gdzie chcemy, gdzie chcemy pojechać, tak? Oczywiście dokładność tych map też może być różna w zależności od tego, jak sobie ustawimy, może być bardzo szczegółowa bądź mniej, ale uwierzcie mi, że takie Open Feeds Map mają po prostu taką ilość informacji, że no ja mam ustawioną e, na średnią chyba w ogóle e, szczegółowość tych map i mam potąd. Jakbym ustawił sobie na maksa, to po prostu miałbym wszystko łącznie z adresami i numerami telefonów do każdej restauracji, do każdej apteki, którą mijam, do każdego sklepu. Bo do tego stopnia tutaj to wszystko jest e, szczegółowe. Więc podsumowując, jeżeli chodzi o to urządzenie, no to ma ono kilka podstawowych zalet. Po pierwsze jest gumowane, jest bardzo odporne. Po drugie ma bardzo mocną antenę G P S niezależną od sieci telefonii komórkowej. E, tutaj dodatkowo mamy coś takiego jak szerokopasmowość tegoż, to postaram się Wam pokazać, mam nadzieję, że będzie widać. Szerokopasmowość czy wielopasmowość tego sygnału G P S, czyli w przypadku G P S-a mamy kilka jakby satelity pod, nie wiem jak to działa dokładnie, ale tak to rozumiem, że pod kilkoma kątami gdzieś tam badają sobie te, e, to położenie, dzięki czemu w momencie, kiedy jesteśmy na przykład w mocno zurbanizowanym miejscu, gdzie są wysokie budynki i sygnał G P S po prostu by się tracił, bo wpadałby na budynki, tak w tym przypadku z włączeniem tej szerokopasmowości, e, sygnał nam się nie traci. I to na przykład widziałem właśnie w małych wios-, w małych włoskich miasteczkach, e, kiedy po prostu byliśmy w ciasnych takich alejkach, które były otoczone wysokimi murami. Robiłem sobie taki test, wyłączyłem szerokopasmowość, sygnał się gdzieś tam trochę tracił, włączyłem, wracało do, do normy. No i tutaj mamy G N S S, jeżeli chodzi o system, e, G P S-a. Mamy Galileo, aha, wróć, mamy G P S, Galileo i GLONASS. Tak? Mamy tutaj kilka systemów, czy kilka jakby rodzajów, kilka zbiorów satelitów, z których to urządzenie korzysta. W przypadku Etrexa jest tylko G P S i GLONASS, czyli ten ogólnoświatowy, i GLONASS jest, zdaje się, rosyjski. Tu jeszcze mamy G N S S, który jest chyba, nie wiem, australijski czy azjatycki, nie pamiętam już. W każdym razie, e, no mega, mega mocna, mega, mega mocny odbiornik. Em, No i co? Podsumowuję chyba powoli już ten temat, bo nie wiem, czy tu coś jeszcze więcej mogę Wam dodać. A, minus. No bo tak, same plusy, a gdzie minusy? Minus. Wtyk mikro, mini U S B, przepraszam. Nie ma tutaj mikro ani U S B C. Do ładowania baterii na przykład, które są tutaj włożone, możemy używać ładowarki takiej zwykłej komórkowej, ale musimy mieć kabel mini U S B. Z plusów Bluetooth. Można się synchronizować z aplikacjami i sobie synchronizować ślady. Z minusów, no wielkość, jakby waga, no jest to takie urządzenie, które jednak gdzieś tam jest zauważalne. Co do samego montażu tegoż na kierownicy, jeżeli chcielibyśmy tego używać na kierownicy, mamy takie specjalne uchwyty od Garmina. Tutaj mocujemy sobie kierownicę, łapiemy to trytytką, no i działa to w ten sposób. Wklikuje się, naprawdę jest to porządne połączenie, nie wypada taki, taki G P S, jest zabezpieczony fajnie. czterdzieści parę złotych to kosztuje. Mam takie dwa, bo mam dwa rowery, więc no moim zdaniem fajna rzecz. No i teraz podsumowując, podsumowując, dla kogo jest które urządzenie, tak? No bo telefon sprawdzi się w większości przypadków, kiedy po prostu chcemy sobie pojechać na jakąś wycieczkę, nie jedziemy w jakiś, nie wiem, nie wiadomo jaki teren, jedziemy sobie na kilka godzin i po prostu telefonu używamy jako takiego drogowskazu dodatkowo, żeby się nie zgubić. Natomiast no, tego urządzenia używamy no, stricte do wypraw, tak? Tutaj ze względu na to, że mamy bardzo dokładne mapy, nie tylko rowerowe, możemy go używać do trekkingu w górach, możemy go używać do jakichś innych wypraw. Naprawdę tutaj możliwości są bardzo, bardzo duże. Ja go używam głównie jako po prostu cyfrowej mapy, tak żebym widział, gdzie, gdzie jadę, więc wgrywam sobie ślady, ewentualnie jeżeli trzeba zmodyfikować taką trasę, no to też dzięki temu po prostu widzę, gdzie jestem i wiem, gdzie mogę pojechać. Chociaż czasem się zdarza, że gdzieś tam raz na milion droga, która tutaj będzie pokazana jako powiedzmy taka dobrze przejezdna, może nie być przejezdna, no ale, no ale to już jest takie ryzyko, wiecie, jakby to, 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 to zawsze tak może być. Eee, czy dla każdego to urządzenie? Moim zdaniem nie. Z prostej przyczyny, no nie każdy chce wydać, nie wiem, dwa tysiące czy tysiąc złotych na urządzenie, którego będzie używał sporadycznie. No moje, jak Wam tutaj pokażę, gdzie tutaj mamy komputer podróżny? Moje urządzenie, no ten Garmin ma już natrzaskane osiemnaście tysięcy kilometrów z hakiem, a ten, ten był po resecie, więc tutaj trzeba to razy dwa, bo on mniej więcej w połowie był resetowany. Gdzie tutaj będzie? No tu jest jedenaście tysięcy kilometrów, więc tak naprawdę no ma to jakieś dwadzieścia dwa. No to dwadzieścia dwa, osiemnaście, no cztery dychy razem te urządzenia przejeździły. Ten oczywiście przejeździł trochę więcej, Bo tak jak mówię, musiałem go tam raz czy dwa razy e, resetować, bo się okazało, że mapy, które do niego wgrałem, niestety go za bardzo zamulały i trzeba było go troszeczkę odświeżyć i go tak całkowicie wyczyścić, no i wszystkie dane gdzieś tam wtedy też się e, potraciły. Także moi drodzy, z mojej strony to tyle. Bardzo jestem ciekaw, jak napiszcie, jeżeli napiszecie w komentarzach, jakich aplikacji na przykład wy używacie, jakich urządzeń wy używacie, jakie macie doświadczenia z Garminami bądź innymi tego typu urządzeniami. Podzielmy się takimi informacjami, niech to idzie w świat i no cóż, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Dzięki, cześć.